Hej, co to były, a w zasadzie jeszcze są, za wakacje? Kilka miesięcy temu w końcu ukończyłam studia. Myślałam, że dzięki temu będę mogła zająć się moim kanałem na YouTubie. Jednak rzeczywistość okazała się być inna. Po kilku miesiącach praktycznie bez aktywizmu ulicznego rzuciłam się w wir protestowania. Niestety łajdacy nie ułatwiali nam życia i dołożyli nam kolejny cel do protestowania poza standardowymi, takimi jak futra czy ubój rytualny oraz naszą nową kampanią przeciwko foie gras, wielkie rodeo, które miało się odbyć w Gliwicach. Na szczęście dzięki nam, a także innym działaczom z grup takich jak Prawnicy na Rzecz Zwierząt, Akcja Demokracja, Centaurus i wiele innych, rodeo nie odbyło się. Kilka protestów i dziesiątki poświęconych godzin na inne działania poskutkowały naszym historycznym zwycięstwem. Poza protestowaniem w Gliwicach, akcjami w Ochnikach, pod restauracjami oferującymi foie gras i innymi, zajmowałam się też moją coroczną misją promowania Marszu Wyzwolenia Zwierząt. Wywiązałam się z niej tak dobrze, że wygrałam nawet konkurs dla osoby najbardziej promującej marsz na spółę z koleżanką Kasią. I tak dzisiaj mogę skupić się na mojej ostatniej misji na te wakacje. Dlatego właśnie niestety nadal mówię do Was poprzez A I. Niestety w tym momencie nie znajdę czasu, by nagrać mój własny głos. Przełomowa europejska inicjatywa obywatelska Stop Cruelty, Stop Slaughter jest o krok od sukcesu. Mamy już ponad milion dwieście tysięcy podpisów i ciągle przybywa nowych. Inicjatywa ta ma dwa cele. Po pierwsze, wprowadzenie zachęt do produkcji białek roślinnych, w tym roślinnych substytutów mleka i jaj, oraz do produkcji mięsa hodowanego komórkowo. Po drugie, zaplanowanie stopniowego zmniejszania liczby zwierząt hodowanych w celu produkcji żywności na poziomie pięćdziesięciu procent liczby zwierząt każdego roku oraz stopniowe zamykanie wszystkich gospodarstw hodowlanych. Żeby inicjatywa była rozpatrzona przez Komisję Europejską, musi po weryfikacji mieć ponad milion autentycznych podpisów. Milion dwieście tysięcy podpisów wydaje się być bezpieczną ilością, ale nadal musimy walczyć o jak największe wsparcie dla tej inicjatywy. Dlatego zbieraliśmy podpisy między innymi na Marszu Wyzwolenia Zwierząt. Już wkrótce organizujemy kolejną publiczną zbiórkę podpisów pod tą inicjatywą, na którą zaprosimy też media. Nie czekaj i podpisz się już dziś. Masz czas, by się podpisać tylko do dwudziestego czwartego września. Link znajdziesz w opisie, możesz też zeskanować kod Q R z grafiki, którą teraz widzisz. Co do moich kolejnych planów odnośnie kanału, a także zupełnie nowego kanału w innym języku wypowiem się później. Pozdrawiam serdecznie, Lena.